Pochwała głupoty. Jestem człowiekiem błędów. W przeciwieństwie do ciebie, mój drogi koczkodanie. Znasz już wszystkie odpowiedzi. Nie dla takiej gawiedzi jak ja. Odpowiedzi utknęły ci w gardle i piejesz niczym kogut na odwyku. Złapany we wnyki, bez wyobraźni. Odsłoń choć cierń mojej jaźni. Mieszka w niej anioł i grzech. Zielony dom dobry dla kostuchy, stara ropucha nadęta od posuchy. Uderzony obuchem głupoty w serce. Żyje sponiewierany światłem.